Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 Drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o przedsięwzięciu, w które się zaangażowałem. Jest to wędrowna wystawa, która się nazywa Małe Muzea. Tak się złożyło, że w grudniu 2022 roku byłem na takim spotkaniu, gdzie się ma zawiązać Federacja Małych Muzeów. Zresztą nakręciliśmy już o tym film numer 616. A teraz chciałbym Państwu opowiedzieć już o, jakby to powiedzieć, owocach tego spotkania. Trafiła do mnie taka wędrowna wystawa. Miałem już zaszczyt prezentować ją w liceum numer 1, w zespole szkół zawodowych, na terenie biblioteki imienia Stanisława Grochowiaka prezentowałem, a dzisiaj chciałbym właśnie odbiorcom telewizji Leszno, telewizji kablowej, która ze mną współpracuje, opowiedzieć troszeczkę o tej wystawie. Inicjatorem tego była Fundacja Ari Ari. To jest taki jakby plakat przewodni i ta mała wystawa mieści się w takiej małej walizce, którą mogą Państwo na dole zobaczyć. Jest to taka, ja ją zaadaptowałem i jeżeli jadę gdzieś na prezentację, to właśnie z tą walizką. No i właśnie w niej posiadam ponad 30 plansz małych muzeów. Opowiem Państwu tylko oczywiście o paru, żeby, jakby to powiedzieć, nie odbierać tej przyjemności obcowania z samą wystawą. Jako pierwsza plansza jest plansza Muzeum Starych Narzędzi, które się znajduje w Gorzowie Wielkopolskim. Muszę powiedzieć, że właściciela Tomka znam od wielu, wielu lat. Spotykam go na giełdach staroci, gdzie zmarznięty z siatką biega i kupuje i przychodzi mi pokazywać, o jaki fajny młotek kupiłem, o jakie fajne kombinerki. Tutaj na tej planszy można zobaczyć, w jaki sposób to jest u niego ciekawie wyeksponowane na takich właśnie sztalugach. Ma stare ramy okienne, stare ramy drzwiowe i tam ma pomontowane te narzędzia i naprawdę jak pojechałem do niego na otwarcie pierwszej wystawy w Gorzowie, to naprawdę zrobiłem wow, bo zobaczyłem ponad 1000 różnych narzędzi. Tomek był trochę mniej zadowolony z mojej wizyty, ponieważ z jednej strony się ucieszył, że przyjechałem na to otwarcie, ale z drugiej strony musiał zmienić podpisy przy niektórych narzędziach, ponieważ no nie ukrywam, ja jako wnuk kupca branży żelaźnianej znam się na starych narzędziach i wiem, do czego one służą. Także tutaj wspaniała wystawa. Proszę też zwrócić uwagę, że każda taka plansza posiada kod QR. To jest taki tajemniczy obrazek z takimi dziwnymi jakimiś tam grafiką i to jest świetne, że właśnie mając taką powiedzmy usługę w telefonie, można zeskanować ten kod QR i dzięki temu Dowiadujemy się dużo więcej o danym muzeum, o historii, o to, co prezentuje. Także naprawdę te kody QR są dla mnie bardzo, bardzo ciekawe, a jednocześnie jest to dla mnie coś nowego. No, kolejnym takim przedsięwzięciem, właśnie jednym ze współorganizatorów tego spotkania, które było w Nowej Soli, był taki regionalista, pan Marek Grzelka właśnie z Nowej Soli. To też jest niezmiernie ciekawy człowiek, ponieważ jest regionalistą Nowej Soli, a jednocześnie jest też animatorem różnych takich przedsięwzięć. Ja go mam, jak to się mówi, na Facebooku i z podziwiem patrzę na jego, powiedzmy tutaj, usilne starania, żeby jak najwięcej ludziom pokazać tej przeszłości. No, kolejnym na przykład jest też bardzo ciekawe, bo nie wiem, czy Państwo wiecie, że na przykład Muzeum Instrumentów Muzycznych, które jest w Poznaniu na Starym Rynku, ono powstało z prywatnych zbiorów kupca zbożowego pana Szulca. To był kupiec, który po prostu handlował zbożem, ale nie na worki, tylko na statki, na wagony, na barki pełne. Wywiózł, jakby to powiedzieć, z Wielkopolski dużo zboża. Sprzedał, to mówię o dwudziestoleciu międzywojennym, a pieniądze, które na tym zarabiał, przeznaczał na zakup skrzypiec, pianin, fortepianów, starych bębnów i tak dalej. I z jego zbioru powstało Muzeum Instrumentów Muzycznych. Tu mamy podobną sytuację. Ciekawy człowiek w swoim prywatnym dworku prezentuje instrumenty, które udało mu się zgromadzić i zawsze jak o nim myślę, to mi się właśnie to kojarzy Muzeum Instrumentów Muzycznych. No, kolejne, no to już jest takie muzeum rejestrowe, które ja bardzo lubię, ponieważ jedną z moich gałęzi zainteresowań jest stare zegarmistrzostwo, a tam możemy zobaczyć właśnie cały duży zbiór ciekawych zegarów. Ja się, trudno powiedzieć, że wychowałem, ale znam ileś katalogów właśnie tego muzeum w Kłodzku i tam właśnie, jakby to powiedzieć, oglądałem i w tych katalogach, i w realu, jak wyglądały stare nasze zegary. Dużą ciekawostką jest to, że to przedsięwzięcie, te małe muzea, zostało w ten sposób zorganizowane, że ekipa, pani reporter i pan fotograf przyjeżdżali właśnie do tych małych muzeów, u mnie też byli i po prostu robili coś w formie takiego reportażu. No i mówimy, że mówimy tutaj o Wielkopolsce, mówimy o Lubuskim, mówimy o Kujawsko-Pomorskim, no i też właśnie te dolnośląskie i opolskie, również tam są te tereny prezentowane, ale co jest ciekawe, że 30 kilometrów od Wałbrzycha jest niezmiernie ciekawa miejscowość w Czechach. Ona się nazywa Brumov, to jest małe miasteczko, 8 tysięcy mieszkańców, ale ma ponad tysiącletnią historię. Mają browar, który działa ponad 700 lat, no i oczywiście piękne muzeum, piękny klasztor i jeszcze drewniany kościół. I tutaj właśnie w tych materiałach jest to prezentowane trzykrotnie. Tutaj mamy akurat ten drewniany kościół. Następne to mamy właśnie to muzeum, które jest w takich pięknych, starych, stylowych wnętrzach. No i oczywiście ta biblioteka klasztorna, która również świetnie się prezentuje. No, pozostałe plansze już nie będę tak szczegółowo omawiał, ale proszę zwrócić uwagę. Małe Muzeum Ludowe, również kod QR, jest właściciel. Na pewno taki właściciel potrafi dużo opowiedzieć. Skansen, też małe muzeum z Skąpem, gdzie na pewno też są rzeczy związane właśnie z bartnictwem, rolnictwem. Tutaj pamiątki PRL-u i pamiątki po Ludowym Wojsku Polskim. No w każdym razie jest tutaj wiele takich miejscowości. Tu znowu Galeria Kujawska, tu na przykład monety są pokazane w Byczynie. No w każdym razie jest tych izb historycznych sporo i właśnie w ten sposób, jakby to powiedzieć, można tymi planszami zachęcić do odwiedzenia tych miejsc. Ja oczywiście na prezentacjach pokazuję to bardziej szczegółowo, ale w każdym razie tu też na przykład dzisiaj można napisać książkę na smartfonie, wysłać plik do drukarni i za 3 dni dostać gotową książkę. A tutaj mamy całą historię właśnie o poligrafii i o drukarstwie. Także naprawdę ciekawe. No, stare dokumenty, bardzo rzadko kiedy możemy je oglądać z uwagi na to, że papier niezbyt dobrze znosi światło dzienne i właśnie takie dokumenty, jeżeli są prezentowane, to zawsze warto obejrzeć. No, wspaniałym dodatkiem zawsze do jakiejś agroturystyki, gdzie chcemy pojechać z psem, z małymi dziećmi, są właśnie takie skanseny, które właśnie pokazują nam miejscowe życie i możemy to trochę poznać. No, bardzo ciekawe są też schroniska górskie, schroniska turystyczne, gdzie też często są jakieś małe izby pamięci. No najlepsze są takie te muzea regionalne, tutaj też powiedzmy muzeum szkolne. Ja pamiętam, że w szkołach na wsi bardzo często były izby pamiątkowe. W każdym razie tego troszeczkę jest. No, te nazwy są różne. My tu mówimy o małych muzeach, żeby nie być podciągnięci pod Ministerstwo Kultury i Sztuki, które ono wymaga, że muzea rejestrowe muszą mieć statut, muszą mieć środki na utrzymanie, a tutaj mamy inną nazwę, Izba Pamięci, ale to jest też małe muzeum. No tutaj jest Muzeum Archidiecezjalne, to też jest bardzo ciekawe, gdzie właśnie Ciekawie można te rzeczy zobaczyć. No, też ciekawym rozwiązaniem jest to, jeżeli w danej miejscowości górskiej mieszka wynalazca, rzeźbiarz, malarz, to właśnie też można później wykorzystać ten budynek, w którym on mieszkał, do prezentacji historii tego miejsca. Znowu Izba Pamięci przy szkole. Tu mamy znowu też takie Izba Regionalna. No, w niektórych domach jeszcze te przedmioty są przedmiotami powszechnego użytku, a tutaj możemy je zobaczyć, bo ja widzę, jak do mnie do galerii przychodzą młodzi ludzie, to dla nich na przykład stacjonarny telefon czy magnetofon szpulowy jest już wielkim zabytkiem. No oczywiście zawsze uzbrojenie, zawsze takie męskie zabawki są ciekawe. Centrum tutaj jest też interpretacji dziedzictwa, też ciekawa forma, na pewno jest to jakaś forma pozyskania dodatkowych środków. Tu znowu mamy następny skansen. Taka salka muzealna. No niby dwie rzeczy są tylko pokazane. Piękny rodzinny album, gdzie na pewno jest historia regionu zawarta i taki vintage'owy polski zegar, tak zwany jamnik. Daje to obraz, że ktoś się tym dobrze zainteresował. No i też na przykład często jeździmy do Wieliczki, kopalnia soli, jak pracowali dawniej w kopalni, a tutaj też oddział kopalni, gdzie można zobaczyć, jak to kiedyś w tych kopalniach było. No i też galeria 1001 drobiazgów, czyli moja galeria się tutaj załapała. No i też gość, który jest niezmiernie ciekawy, ma ponad 1000 podków, młotki, siekiery, różne takie narzędzia i on je uratował, bo gdyby one u niego nie były zachowane, to by wszystko by poszło do huty i zostałoby przetopione. Także polecam, na pewno będę w kolejnych latach twarzą i będę prezentował kolejne jakieś małe muzea, które trafią do mnie w formie tej właśnie wystawy Fundacji Ari Ari, a tu się cieszę, że mieszkańcom Leszna i odbiorcom kablówki leszczyńskiej mogę zaprezentować wędrowną wystawę Małe Muzea. Dziękuję.